Siemanko, problem skaczącej pralki powrócił. Sprawdziłeś lub sprawdziłaś już łożyska i są sprawne, a pralka jest wypoziomowana, więc najpewniej uszkodzeniu uległy amortyzatory bębna i przy wirowaniu po prostu pralka zaczyna podskakiwać i jeździć. W tym filmie pokażę Wam, jak wymienić amortyzatory w pralce Beko. Jeśli filmik będzie dla Was przydatny i dzięki niemu naprawicie swoją pralkę, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco ze wszelkimi poradnikami oraz przede wszystkim pochwalcie się swoim sukcesem w komentarzu. Aby wymienić amortyzatory w tej pralce, najlepiej będzie ją położyć sobie na boku. Ja zawsze kładę pralkę na lewym boku, dzięki czemu unikam wszelkiego zalania jakiejś elektroniki bądź czegokolwiek wewnątrz. Jest po prostu najbezpieczniej położyć pralkę na lewym boku. Jak już położycie sobie pralkę na boku, od spodu jest dostęp do wszystkiego. Można sobie przy okazji przeczyścić wąż łączący pompę, samą pompę odpływową i tak dalej, i tak dalej. Żeby zdemontować amortyzator, musimy wyciągnąć tutaj ten trzpień, który jest na takim zatrzasku. Najpierw musimy zatrzask podważyć i następnie ten trzpień wysunąć w prawą stronę. Ja właśnie sobie podważyłem. O, i widzicie, wsadzając sobie płaski śrubokręt, wypycham go po prostu, tak jest najłatwiej. O wiele mniej się zmęczycie, niż jakbyście mieli tutaj z prawej strony, tak jak ja teraz trzymam, ciągnąć go po prostu. Najłatwiej jest sobie właśnie podważyć i wypchnąć go śrubokrętem płaskim. Tutaj trochę trzeba powalczyć, no ale w końcu wyjdzie. I mamy amortyzator zdjęty. I teraz tak, przy tutaj możemy w taki sposób sprawdzić, jak ten amortyzator działa. Jeżeli luźno się posuwa, to znaczy, że jest zużyty. Jeżeli po założeniu nowego będzie zdecydowanie większy opór, no to już macie pewność tutaj, że na pewno to była kwestia amortyzatorów. U mnie, ja wymieniłem samą tą końcówkę czarną. Tej tulejki metalowej nie wyjmowałem, dlatego że ona była zamocowana w obudowie pralki na taki jednorazowy trzpień. Po wyjęciu jego już nie mógłbym założyć go ponownie, musiałbym dokupować nowy trzpień, ale można to zrobić tak, jak ja zrobiłem, ponieważ element amortyzujący, tłumiący drgania jest właśnie wewnątrz tego czarnego elementu, tego czarnego plastiku. To są tak naprawdę dwa kawałki filcu posmarowane olejem. E, tak więc można wyciągnąć z nowego amortyzatora ten czarny element i wsadzić go w miejsce starego. Mocując bolec, upewnijcie się, że ten klips zabezpieczający przed wysunięciem wszedł na swoje miejsce. Gratulacje, właśnie wymieniliście amortyzatory. Do zobaczyska w następnym filmie. Cześć!